Cześć siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, dzisiaj jest czwarteczek. Nie mam jutro nic do szkoły. Dopiero w kolejnym tygodniu mamy jakąś coś tam do uczenia. Jakieś tam dwie kartkóweczki, więc jest dobrze. Ale idziemy sobie. Idziemy, tak jedziemy do sfery, tak?
Aha, ty nagrywasz, to dobra.
Ale ładny, nie? Ale pogoda śnieg. Ciekawe ile w ogóle stopni, bo tak zakładam pewnie, że z dwa. Pewnie będą.
Nie, kiedyś sprawdzę, było pięć.
Pięć? No to ciekawe. Tu się śnieg trzyma.
Oho, ja to chcę, no nie.
O, pokaż.
Fortnite.
Ciekawe. Ciekawe po co Antek to jest, nie? To. To się jakoś, Antek to się jakoś klika i co? To się jakoś, to się jakoś klika i się odblokowuje? Ciekawe. Ciekawe, czy to jakoś klika i się odblokowuje? Lampa tam jest. Jakieś gry tu są, fotele. Trzeba, a oceniamy, które jest, naj, które jest najwygodniejsze. Dobra?
Nie, to jest lepsze.
Tu jest... Czekaj. Poczekaj, tylko, tylko nagram trochę. No tu jest piękny, piękny obraz.
osiemdziesiąt sześć.
A tu, tu już jest, tu, tu już jest tak.
Zgasło. Powiem ci, że tamten mi jakoś bardziej ten.
A zaraz zobacz, jaka jest jakość.
Tylko na telefonie chyba nie będzie widać. Tak ładnie jak ten. No, tamten się bardziej podobały.
Ale
Chodźmy tutaj jeszcze tutaj, a tu jest ile cali? sześćdziesiąt, no też mam taki, też mam, znaczy nie, nie ma, nie ma takiego, ale mam podobny.
Ale ja...
Znaczy wielkościowo. No to nie jest jakoś taki bardzo duży.
Ja cię Wszystko sobie tutaj postawili taki najlepszy jak było.
cztery tysiące.
A, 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 no dobra. No to tu... Te, te mi się. Te mi bardziej.
O, ten jest fajny. Te kulki wyglądają, świetnie wygląda, nie?
Te No.
Ale patrz, jaki fajny. Nie, właśnie dużym osobom się nie podoba, mi się bardzo podoba taki.
Ło, ale piękny. Mi się też bardzo podoba.
Ładny jest, nie? Takie dwa aparaty, właśnie fajne.
No czekaj, w, w jakiej jakości można nagrywać?
Tu jest taki... Tu jest, czekaj, to jest jakieś czternaście Pro. Nie czternaście Pro, tylko czternaście.
Czekaj, w jakiej jakości można nagrywać filmy?
Tutaj mamy piętnaście chyba.
Wideo.
Tak.
cztery K.
piętnaście, tak? piętnaście.
No, sześćdziesiąt klatek.
I ten telefon jest świetny. piętnaście Pro chyba, tak?
Ej, mo można nawet w cztery K sześćdziesiąt klatek nagrywać.
No nieważne w sumie. To u mnie jest tak samo, ale wiesz, będzie troszeczkę pewnie lepszy aparat, nie? W tym. O, ale fajne uczucie.
Jakbym spadał.
Co? No tak.
Na, na początku.
Cześć, czemu tutaj coś auto? Idziemy teraz na autobusik i wracamy do domku. Także no. Weszliśmy tam do, do, do tego, do tej sfery. Idziemy na schody ruchome i przed wejściem słyszymy taki huk. Gość pijany jak, jak nie wiem co. Yy, to wyglądało tak, że on wszedł na te schody ruchome, wjechał tak do połowy mniej więcej i nagle był taki huk i on nagle się tak cofnął do tyłu, był tak pijany, że on się chwiał na tych schodach. I jak się cofnął, puścił się rękami i chyba takie dwa fikołki zrobił do tyłu. No, dla niego to nie było przyjemne na pewno. Dla mnie było trosz, troszeczkę śmieszne, ale no. Ale starałem się nie śmiać. Yy, I co? <clears throat> Jakiś pan tam randomowy tak pomógł mu, bo on w ogóle jak on spadł, to on jakby komunikował, nie? Jakby, jakby żył, nie? I tylko on leżał na tych schodach i gadał coś. Był tak pijany, że nawet nie szło go zrozumieć. A ten gość pomagał mu, wyci- wyciągnął mu, wy, wy, jakby ciągnął go z tych schodów, żeby wiecie, żeby on nie wjeżdżał, na, żeby on jakby, wiecie o co chodzi, no żeby te schody go jakby tak nie, nie, nie obcierały, więc było, dla mnie to było śmieszne, to dla niego nie było śmieszne, ale, ale było ciekawie, ciekawa przygoda.
Ja cię.